Tu jest plastik, co nie? Siemano widzowie, witam was w dzisiejszym odcinku z kontynuacją upalania talii na polu i różnych testach. Dzisiaj się dużo wydarzyło, jest ostry odcinek, także oglądajcie do końca. Słuchajcie, <laughs> weź debilu, nie! Trzyma się na koływce tutaj.
Dawaj, bo ślisko.
No i wlewarek w miejscu wbiliśmy, no i nie podniosła się do końca. Także trzeba jeszcze raz.
Podnoś.
Dobra, widzowie, update sytuacyjny jest aktualnie taki. Przód też mamy założoną zimóweczkę. Tutaj nie ma powietrza, troszkę przeczyściłem tą oponę, dobijemy teraz powietrza. Może najdzie, może będzie git. Jest! Zahaczone. Stój, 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 stój.
O, mamy problem.
Stój, bo czekaj, bo ją zakopiesz. Ja pie...
Ale mnie wciągnęło. Nauczyłem się wsteczny klikać.
Czekaj. O chłopie, ty, tutaj to aż połamałeś listwę. Pa. Ty, jak tutaj się porysowała, ty!
Nie. Oho. Szrot. A tu od boku jakby fajna wgniotka była tak.
Ty, ale kiedy ona się tak porysowała? Ty teraz ją tak porysowała?
O. O.
Ty teraz ją tak porysowałeś?
Właśnie nie wiem.
Ja pierdzielę. Tu jest plastik, kurna. Plastik. Sprzątamy, żeby nie było. Tu jest plastik, co nie?
O, już łama. O człowieku. Co ty żeś odwalił?
Redukcja wagi.
O człowieku!
Dodawaj. Skofa. O. Widzowie, już prawie wyszła, już jest prawie nasza. Jeszcze tylko parę desek i wyjdzie. Ja pierdzielę. Co myśmy z tym zrobili? Jak? Czy to było takie ładne auto? Ty, no dobra, minus 200 gram. Urwaliśmy plastikowe elementy. Po co psujesz?
A moje lusterko. O kurde. Dobra, wyjedzie.
No nie wiem. Dobra, próbujemy. Wyszła. Ja pierdzielę. No nie, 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 nie. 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 Ja. Debil. Dawaj, dawaj, dawaj.
Leżałam na łóżku i słyszałam trzask. I wyleciałam, a tu chłop stoi i ja mówię, chłopie, coś ty zrobił. A on mówi, przepraszam. I później dzwonił w telefon i spierdolił.
Ty! No nie!
Nic?
Ej, jak to jest możliwe?
Człowieku, ja taki turbulencję tu mam. Nic?
No nic, no!
No co ty jebiesz? Człowieku, ja mam takie turbulencje tam z przodu.
No przecież... A nie, tu lekko się wgniotło.
Ale człowieku,
No przecież ja widziałem, chłopie, normalnie, że była taka prędkość, że ja myślałem, że to się jedzie połowy bagażnika.
ja cofam i tylko tak, bu. No to trzeba jeszcze raz w takim razie. Teraz musiało. No co?
Nie uwierzysz.
Nic nie ma. Nic.
Chłopie.
No jak?
Debilu, nie! Debilu przodem nie, bo z przodu jest chłodnica, nic się nie stało, ale debilu przodem nie.
Ten samochód jest elastyczny.
Ty no, ale go trochę powaliło z tą prędkością.
Ej, no nie. Nie, jest lekko. Lekko jest. Leciutko. Ale to chłopie, no to taka prędkość, a coś takiego się dzieje. No chłopie.
Nie, mnie już plecy bolą, a tu nic.
Co się dzieje? A ty tylko skopa.
Dobra, ja wiesz co bym zrobił? Ja bym pojechał stamtąd i bokiem, i bokiem tu, drzewa, ale...
No. Nie, to chłopie się źle skończy, bo my wywalimy kołem i będzie skrzywiony wahacz. Ja tak coś czuję.
Czy jeszcze raz próbować ten tył?
Nie ma sensu, chłopie. Jak tam temperatura w niej? Trzyma pion, kurde. Co ja nie wierzę, no. Jak? Jak?
Nie wiem.
No nie wiem. Nie, no znowu siądzie. Jak nic. Dobra, na szczęście nie. Coś się urwało.
Skąd?
Spod mas, z tego. Ty, chłopie!
Grill?
Nie. Ty w deskę wleciałeś.
Walnę w drzewo, nic się nie dzieje, ale jak walnę kopa, to się wbira pół w bagażniku.
Co ty gadasz?
O kurde! Tak, dobra, Hubert, jednak się stało.
Co?
Spójrz tutaj.
O kurde, ty, bo ja krzywo nagrywam. O!
Ale ją cofło.
Ty dobrze, że to już prawie w szybę walnęło.
Nie, ale tu jak zobacz, dobra, czy jednak dostała, ale to ja teraz wywaliłem kopa. A jak wywalę tu, to też tak pójdzie? Nie. Czy jednak są damage.
I tak, kurde, coś... Chłopie. To się nic nie stało tak naprawdę. Jak na takie... Kurde, no!
Nie, to się tak robi, dobra. Trzeba sposoby. Ciach, jak w piłce. O.
Tylko bylebyś nie były tak szyby jak w Toyocie. <laughs>
DCI.
Szajs.
Ty chłopie... To dawaj, ściągamy zderzak.
Tak chcesz?
Dawaj.
Serio chcesz?
No co tam?
A tu lampy miało jeszcze, halogeny. Chuj, będzie po halogenach.
Teraz jest rajdówka.
Tu macie halogeny, ty.
To masz kostkę po prostu do wypięcia. Weź ją wyrwij. <laughs>
O. Szara jest rajduwa.
No hejka, co tam się z tobą dzieje? Skąd to zwątpienie? Dlaczego chcesz teraz się poddać tylko dlatego, że raz czy drugi ci nie wyszło? To nie jest żaden powód. Musisz iść i walczyć. Osiągniesz cel.
Oho. O kurwa.
Koniec turbo!
Tak?
Ciśnie.
Słyszę właśnie, czyli do dupy.
I koniec.
Słyszę właśnie.
Co się stało? Uwaga, uwaga.
Strasznie klekocze.
Co?
Strasznie klekocze.
Może się skończył silnik już.
Oleju chyba, a nie sprawdzaliśmy oleju. I no.
Co tam ten olej? Olej był. Wali z niej.
Psujesz. O, bardzo dobrze.
Nie padł. O kurno, ale kopcia wali. O! Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. O kurna, ty.
Na dwójce słabnie.
Ale chłop jest klekot.
No. Na dwójce.
Ja pierdzielę, ty.
Tak strasznie na dwójce słabnie.
Już jest koniec tej fury.
Czujesz ten smród? Ja czuję olej. Świat i zepsuł.
To ona jeszcze ile taki ma, ja pierdzielę.
O.
O, i kiśnie. Gaz podłogę. O.
O kurwa, rakieta!
Ja wcisnąłem na tręcznego, ja po prostu tak wyrzuciłem.
Co?
Ja po prostu tak wyrzuciłem na tręcznego.
A, i bieg wyrzuca czasami.
Ta, to już tam skrzynia, ona tak wcześniej już miała. Raz pomogę.
Serio?
No.
Na dwójce.
Na jedynce.
Tak?
No.
A. O kurwa. O! Patrz na szybę. O nie! Ale porobił.
Tylko zatarłem i tak.
Co ty zrobiłeś, chłopie? Ale cię przytkało.
Nie, nie wszystko mówię, ale...
Nie? O, człowieku, szyby wybiło chyba. O, człowieku, tu ile rzeczy. Drzewo skosiłeś. O kurde. Tego się nie spodziewałem.
Szkoda, że szyba.
No, po szybie. Ale przestawiła się autko lekko.
Chłopie, po takim strzale?
Zobacz, jak tu szybkę wybiła.
Dobra, włączę tą szybę, ty. Ja pierdzielę, ty, ale...
Trzymaj. Ej, dobra. Tego się nie otworzyć.
No nie, trudno w te drzwi.
Dobra, wyłącz to nagrywanie, zobacz, jak to wyglądało.
<laughs> Ja pierdzielę.
O człowieku, ja już tylko widzę w oczach, o nie!
<laughs> No ja już czułem, jak nas zniosło, co nie?
Jest polo! Ja już myślałem, że będzie tutaj dzwonienie po pogotowie. Jak twój dziadek to zobaczy. Ona by nie paliła, ale byś odwalił manianę z wchodzeniem.
Ja pierdzielę, ty. Grubo. Ja pierdzielę. Widzowie, za tą akcję dzisiaj musicie zostawić co najmniej suba i lajka. No musicie, no kurde.
Jak temperatury w ogóle nie ma.
Widzowie, fura już jest po naprawach. <laughs> Szyba wstawiona z folii.
Tu jest miejsce wypadku.
Tu jest miejsce wypadku.
Aj, ale złożyło się to, bo to nie było tak złożone.
No nie. Chłopie. Ale ona kiśnie coś teraz. O kurna, ty tu. Co tu się dzieje? Spod maski normalnie wali sadzą. Ty, żeby ona się tu zaraz nie zajarała.
Kurwa, radio rozjebałem.
Jak? Znowu drugie radio rozwaliłeś?
O, dobra, naprawię.
Co ty żeś zrobił?
Kopa wyjebałem.
Fu!
O człowieku!
Co tu się dzieje z tym autem? To jest... Ej!
Nie wiem. O kurwa, bażant!
Boże!
Jebnę go! Jebłem babę na pasach. Masz kartę.
Boże, Boże, proszę, proszę, nie chcę znowu drzewo.
Kurwa.
Debil. Drugie drzewo.
Ściągnęło mnie tak jak ciebie. A, ja nie wyjdę, no tak.
Ja. Ty no dwa drzewa na jednym odcinku.
Uuuu! Gdzie jest? Ej, lampa została. Ojej! Gdzie jest lampa? Co jest?
Powietrza nie ma, ja pierdzielę. Patrz, to już połamało to głośniej.
Ej, gdzie lampa została?
Ale czarną chmurę zostawali. Dobra widzowie, więc także dotrwaliście do końca oglądania tego materiału, więc ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, zostawcie suba i lajka i oglądajcie do końca filmy, pamiętajcie. <laughs> Więc jeśli obejrzeliście do końca, to napiszcie w komentarzu aferniak, a ja wam przypnę serduszko. Dzięki bardzo, siemano.